Komputer za 40 zł. Komputer wcześniej już uruchomiłem i wiem, co jest z nim nie tak. Komputer... A winowajcą jest system operacyjny, który się wysypał i chyba trochę dysk, bo dysk też jest troszeczkę pieprznięty. I jedyne to, co ja jestem wam w stanie powiedzieć, jaki pierwotnie był w nim system operacyjny, jest to Windows 7 w języku niemieckim. Chyba że wierzyć tej naklejce, jest to Windows 7 Home Premium. Stwierdziłem, że dobrym pomysłem będzie zrobienie temu komputerowi taki upgrade dość spory, gdyż przerzuca się z HDD-K na SSD-K. Pierwotnie ten komputer miał 4 GB RAMu, ale oczywiście ja zrobiłem też tego upgrade i teraz ten komputer ma 11. Jedna kość ma 8 GB, natomiast 3 po 1. Komputer już się uruchomił, uruchamia się i proszę bardzo, wszystko działa. Po odpaleniu kompa jestem Wam w stanie powiedzieć już dokładniejszą specyfikację. Procesor to AMD Athlon 2 X2 245, dwa rdzenie, dwa wątki, częstotliwość 2,90 GHz. Natomiast jeżeli chodzi o grafikę, mamy AMD Radeona HD 5450, 1 GB VRAMu. Fortnite wiadomo nie da rady, ale Rocket League może da radę, zaraz zobaczymy. Już się coś włącza powoli. No i proszę bardzo, coś się już tutaj uruchamia. Wolno, ale się uruchamia. Trzeba było poczekać jakieś 4 minuty, ale uruchomiło się i normalnie z tego, co ja tutaj widzę, działa. Wyniki nie były najlepsze, były słabe. Na ustawieniach wysokich mamy między 9 a 12 FPS-ów. Natomiast kiedy się ustawiło wszystko na najgorsze, FPS-y nagle się zwiększyły. I na spokojnie można wtedy grać w Rocket League. Natomiast kiedy znowu zmieniłem rozdzielczość ekranu na najwyższą, niestety znowu klatki spadły i najwięcej miałem 22 klatki na sekundę. Jednak miałem przeważnie w okolicach 17-18 klatek. Natomiast teraz będziemy się bawić inaczej i odpaliłem Counter Strike'a.
Natomiast też muszę tutaj podkreślić, że tutaj ustawienia też ustawiłem na niskie, najniższe jakie były. Jedyne co jest wysokie to rozdzielczość, ale później sprawdzę z najgorszą rozdzielczością. Natomiast jeżeli tutaj chodzi o klatki na sekundę, tragedii nie ma. Potrafię wbić nawet 40 klatek. Czyli wniosek jest prosty. Ten komputer nie tylko się nadaje do internetu, ale też do gier. Tylko oczywiście na najniższych ustawieniach graficznych.